Witam bardzo serdecznie, z tej strony Michael. Dzisiaj sobie wam pokażę, jak zarabia się na kontraktach, jak wykorzystywać kontrakty i jak zmaksymalizować zysk z kontraktów. Bierzemy sobie taki oto zestawik z dwoma naczepami. Można z trzema, jeśli ktoś ma na tyle, ogarnia gierkę i tak dalej. Ogarnia tuning pojazdów i tak dalej. Ja sobie podpiąłem dwie takie sobie cysterki i będziemy sobie jechać do stacji paliw Noxan. Dlaczego stacja paliw? Głównie chodzi o to, żeby robić krótkie dystanse, a zarabiać głównie na kontraktach. Dlaczego na kontraktach? No bo kontrakty dają nam najwięcej. Główny zarobek w Motortownie się opiera właśnie na kontraktach, jeśli chodzi o transport. No i takie najbardziej opłacalne kontrakty to właśnie są z paliwa, ponieważ to mamy bodajże za 20 sztuk po 50 tysięcy, chyba coś w tym stylu. No i będziemy sobie teraz jechać do tego Noxana. Wy w komentarzu możecie dać swoje sposoby na zarabianie i możecie dać znać w komentarzach, czego byście chcieli się dowiedzieć o Motortownie, bo jeśli chodzi o poradniki, o tą grę, no to na polskim YouTubie jest tego bardzo mało, chyba prawie że w ogóle. Generalnie możecie też napisać w komentarzach, jaki wasz jest ulubiony pojazd, jeśli chodzi o Motortowna, czy już kręciliście Top Speeda na przykład, o cokolwiek, tak żeby troszkę podbić ten film i żeby trafiał jak do największej grupy osób. Szczerze, nie wiem, nie orientuję się, jak dużo osób z Polski gra w Motortowna, a może ktoś za parę lat trafi na ten film i się mu przyda, albo trafi na ten film za jakiś miesiąc, czy coś w tym stylu. Przyznam wam się szczerze, że sam osobiście nie wpadłem na ten pomysł, żeby zarabiać w taki sposób. Bodajże Mr. Baga oglądałem, stwierdziłem, a dobra, nie ma czegoś takiego na polskim YouTubie, no to sobie spróbujemy. Szczerze wam powiem, jadę z jakieś 5 minut, a już prawie jestem na miejscu i będzie pierwszy zarobek. Ja wam wszystko dalej wytłumaczę. Sobie podjeżdżamy. Pamiętajcie, żeby nie rozładowywać od razu tego. Chodzimy sobie z ciężarówki. Tutaj bierzemy kontrakcik 20. Widzicie, macie premię 10% za rozładowanie tego oraz 58 tysięcy. Owszem, można by było wziąć nawet tą 50, ale wtedy macie tylko 87 tysięcy, więc przebicie jest bardzo duże, jeśli o to chodzi, no bo mamy w jednej naczepie 20 sztuk, tak? No to lepiej rozładować to dwa razy niż raz to. Możecie sobie skalkulować. Tutaj macie 87 tysięcy, tu jest jakieś 116 600. Różnica jest naprawdę spora. Mam na koncie obecnie 33 tysiące 70. Tak.
Bierzemy kontrakt 1 za 11 tysięcy. I tak, mam 22 tysiące. Nie wjeżdżamy całym zestawem, tylko przodem zestawu. Budować pierwszą naczepę. Zatrzymujemy się. No to tak, zrobiliśmy pierwszy kontrakt. I teraz sobie wchodzimy znowu w kontrakty. Zapewnić paliwo 20. Znowu wydajemy 11 tysięcy. I wjeżdżamy drugą przyczepą. I oto z 30 tysięcy mamy 138 tysięcy. Teraz co dalej? Mamy 100 tysięcy dosłownie w 5 minut. Teraz mamy kilka opcji. Możemy jechać dalej do dalszych, powiedzmy, magazynów paliwa i rozwozić jeszcze dalej. Albo po prostu gdzieś po szybkości gdzieś to zawieźć. No to na przykład taka najbliżej chyba właśnie fabryka wody, fabryka Free Water. I właśnie pojedziemy sobie zawieźć to właśnie na fabrykę wody. Ładujemy sobie i jedziemy sobie dalej. I teraz sobie zobaczcie, zrobicie sobie dosłownie takie dwa kursy i macie za darmo 200 tysięcy. Nie możecie tego przeliczyć na godziny. Dlaczego? No bo jeśli chodzi o sam port w Jeju, no to mamy coś takiego jak po prostu same się uzupełniają materiały, czyli w porcie Wieju bierzemy paliwo. Ja jeszcze, mój pracownik dostarcza tam ropę naftową, żeby paliwo cały czas szybciej się robiło. Ale to nie znaczy, że jeśli zrobię te dwa kursy, czyli do Noxan oraz potem do Free Water, to będę miał od razu mógł wziąć całe znowu zlecenie transportu na Noxan. Nie, tak to nie działa niestety, więc trzeba wziąć to pod uwagę. Z tego co tutaj pojadę, tu sobie pojedziemy tu, to tak, bo nie, pojedziemy sobie przez miasto. Bo zobaczymy, co tam na dzielni się dzieje. No więc wracając do tematu, to wcale tak to nie działa. Trzeba mieć to na uwadze, więc tam powiedzmy raz na godzinę sobie coś takiego zrobić, no to macie już darmowe 400 koła w 2 godziny, nie? Plus tam możecie w międzyczasie sobie, załóżmy, robicie właśnie sobie dwie takie dostawy do Noxanu i do Tree Water i potem na przykład sobie wozicie deski, albo na autobusie możecie sobie jeździć, jeśli lubicie, albo taksówką, cokolwiek innego porobić. Albo po prostu jakiś transporcik sobie dłuższy zrobić, na przykład, nie wiem, powiedzmy z kontenerem, chociaż dla mnie kontenery były super opcją dla mnie z początku, ale jak zauważyłem, że kontrakty znacznie dużo więcej dają, to kontenery stały się w moment dla mnie nieopłacalne. Więc teraz głównie się staram robić to, co jest na kontrakty, czyli powiedzmy jakieś deski, jakaś stal, jakaś ruda albo coś w tym stylu. Na przykład bardziej mi się opłaci wziąć na przykład węgiel z portu, jak ten port się nazywał? W porcie Dasa, go zawieźć do fabryki Belki H albo Zwoju Stali, niżeli na przykład jechać z kontenerem, nie? To jeszcze tyle kilometrów. Więc no, możecie sobie sami w ogóle potestować, sprawdzać, że rzeczywiście te kontrakty bardzo dużo dają. No to mija jakieś 15 minut i dojeżdżamy sobie do fabryki wody. No tak jak mówię, możecie nawet do Gwangjin sobie to zawieźć i wieźć to dalej. Pamiętajcie, że stacje paliwowe nigdy, ale to nigdy nie mają kontraktów. To raczej jest to... Teraz spróbujmy sobie tak nakręcić, żeby na pewno się zmieścić, jeśli chodzi o ładunek. Nie? No, czyli robimy to samo klasycznie. Kontrakt, paliwo 20. Ok, damy sobie. Zatrzymujemy się. Znowu to samo. Kontrakt, paliwo 20. Znowu sobie podjeżdżamy. Z mojej strony byłoby to na tyle. 15 minut wam pokazałem, że da się zarobić ponad 200 tysięcy bez żadnego problemu, bez używania exploitów, tylko po prostu zbudowanych funkcji w grze. Jeśli byście mieli na przykład jeszcze jedną naczepę podpiętą, czyli zapinacie dwie te naczepy, dwa te lidy, to bodajże się tabor nazywa, podpinacie do tego na koniec tą i macie 62 jednostki, jak dobrze pamiętam, na paliwo, tylko wtedy musicie w porcie jeszcze chwilę poczekać, aż będziecie mogli wszystko załadować. No to wtedy macie po 160 120 tysięcy. Czekajcie, 58, 58 i 58 to ma około 160 tysięcy na jednym takim transporcie, więc jeśli byście to dowieźli jeszcze tutaj, to macie jakieś 320 tysięcy. Więc trzeba po prostu dobrze liczyć pieniądze. Więc to by z mojej strony byłoby na tyle. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Dziękuję za zobaczenie tego filmu. Jeśli wam filmik się spodobał, możecie załapkować, skomentować, zasubskrybować, żeby być na bieżąco z filmami. Mam nadzieję, że pojawi się jeszcze więcej materiałów z Motor Towna. Jeszcze wam coś więcej pokazać. Jeśli macie jakieś pytania, jakieś propozycje, co bym mógł nagrać, nagram wam dla was. Tyle. Dziękuję za uwagę. Tyle z mojej strony. Na razie.